Jeep Gladiator z 2020 roku. Chodź zobaczyć ten samochód. Auto jest dostępne na miejscu od ręki, nie musisz czekać na import tego samochodu. Jest to dobra wersja wyposażenia. W środku mamy skórzaną tapicerkę. Auto ma zainstalowaną instalację gazową, więc jego spalanie jest nieduże. W granicach 14 litrów gazu samochód spala na 100 km. W środku auto jest bliźniacze do Jeepa Wranglera. Różni się jedynie tym, że mamy tutaj dodatkowo przestrzeń ładunkową na pace z tyłu. Paka jest przykryta, zabezpieczona, możemy sobie ją również odsłonić, załadować sobie to, co nam potrzeba, zamknąć i bezpiecznie przewozić towar. Mamy w pełni dostosowany do warunków europejskich, mamy tutaj pomarańczową barwę, kierunkowskazów, światło przeciwmgielne, hak holowniczy o uciągu prawie 3,5 tony, co jest bardzo ważną rzeczą przy tym aucie. Auto jest typowo terenowe, ma tryby jazdy terenowej, napęd na 4 koła, blokadę tylnego mostu. Przebieg samochodu to tylko 43 tysiące kilometrów i opcja jest dobrze wyposażona. Pod maską Jeepa mamy sprawdzoną jednostkę 3.6 Pentastar, dołożony mamy dolot. Moc generowana przez samochód oryginalnie jest to 284 konie. Cena tego samochodu to 192 tysiące złotych. Jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam do kontaktu autopunktmlawa.pl.